Robert De Niro i Sean Penn w filmie Nie jesteśmy aniołami. Stany Zjednoczone, rok tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. Więzienie niedaleko granicy kanadyjskiej. Chodź.
Ready?
Gotów?
I wonder what happened to Bob. I wonder, I wonder if they got across.
Ciekawe, co z Bobem.
What happened?
Co się stało, to się stało.
Yeah, maybe they got him back.
Może go złapali?
No, I'm not going back there.
Ja nie wrócę do paki.
We're not going back.
Mowy nie ma.
Hey! We look, we look like a couple of Hoosiers.
Wyglądamy jak drwale.
That's right. Let's go.
Zupełnie, chodź.
Okay, let's go.
Dobra, idziemy.
Hey, coins in the pocket.
Mam w kieszeni drobne.
Coins in the pocket. That's good luck.
To dobry znak, nie uważasz?
That's good luck, don't you think? Oh, God. Oh, God.
Boże.
It's okay.
Będzie dobrze.
Be okay.
I can't go back there.
Nie mogę. By was na miejscu.
We've been meeting every bus for two days.
Od dwóch dni wychodzimy na każdy autobus.
That's all right, boys.
W porządku, chłopcy, przepuśćcie ich.
You let them through. Now, you have a good day now, Missus Blair. We best be getting back now.
Musimy wracać.
You gotta help Missus Blair with the groceries.
Obiecaliśmy pomóc tej pani.
George!
John,
George! Run along over with Missus Blair and help her with the shopping!
idź z panią Blair.
We wired Arizona when you didn't arrive on time, but they said they had no clue.
Nie przyjechali ojcowie w terminie, więc zadzwoniliśmy do Arizony.
Your Monsignor is quite worried.
Prałat bardzo się zmartwił.
Then the storm and prisoners.
Potem była ta zamieć i ta historia z więźniami.
I don't know.
I tell you something, nothing was gonna keep us from coming here.
Musieliśmy tu przyjechać.
Shall we go in?
Wejdziemy?
Get these chains knocked off of him.
Ojciec odrzucił wszelkie interpretacje.
You got it.
Trafiłeś.
I did?
Tak?
Uh,
I thought, I mean, I thought that I did.
Tak myślałem, ale...
Uh, forgive me if I'm running on. You know, here at the monastery, we're, we're enjoined to silence for most of the year.
Przepraszam, jeśli jestem gadatliwy. Tu w klasztorze na ogół obowiązuje reguła milczenia.
Yeah?
Tak?
And, it, you know, it's such a pleasure when the bonds the feast of the shrine, and then this week to have all this company.
To taka frajda, kiedy na czas uroczystości dostajemy dyspensę.
It's a heady thing.
Przez tydzień mamy towarzystwo. Duża rzecz.
Well, and then we, we heard your bags were stolen, and, uh,
Słyszeliśmy, że skradziono ojcom bagaże.
well, in, in line with that verse, kindness to the stranger, I, wa- I wanted you to have these.
W związku z tym wersetem chciałbym dać ojcu to.
Get out of here.
Nie gadaj.
No, it's an honor.
To dla mnie zaszczyt.
It's an honor meeting you.
Poznać ojca to prawdziwy zaszczyt.
Back at you. Hey, thanks.
Nawzajem, dzięki.
Well, <laughs>
O Boże.
Gotta get out of here.
Wiejemy. Wszędzie pełno ludzi szeryfa.
Sheriff's all over the place.
I, I really wanted to ask you, would you sign my book?
Mam pytanie. Można prosić o autograf?
Sure, give it to me.
Jasne, dawaj.
We all especially enjoy your section about the shrine.
Najbardziej lubimy rozdział o naszej świątyni.
You like that, huh?
Oh, yes, very much.
Tak powiadasz? Bardzo.
What's wrong, Mike?
You want me to go above your head?
Mam pójść z tym wyżej?
Da želiš da pođem preko tvoje glave?
Ne razumijem.
He doesn't understand the meaning.
Biskup nie zrozumiał.
Doesn't? It means I'm gonna go to the head man.
Nie?
I'm gonna rat you out.
Pójdę do jego szefa i naszczekam na niego.
I got a problem. I got a right to march in that procession.
Mam prawo wziąć udział w tej procesji.
I sign me up.
Pisz.
Hoće kada skoči kad starešnje i da će te osramotiti i da on ima neki problem i da on ima pravo ići u procesije, on hoće da ga ubišeš odmah.
To nije kršćanski.
This is not Christian.
To nie po chrześcijańsku.
You know what? You tell him.
Powiedz mu, żeby się wypchał.
Mislim da jednostavno može dokazati.
Yeah, he says that there's something uh, wrong about you.
Biskup mówi, że z tobą coś jest nie w porządku.
Yeah, you tell him he don't know the half of it.
On nawet nie wie, jak bardzo.
My name on that list.
On reče da ti ne znaš pola o tome ako ti ne metneš njegovo ime na listu.
U redu.
All right.
Dobrze.
To će biti vaš bolesnik.
Who will your afflicted be?
Kim będzie twój cierpiący?
Sorry?
Że jak?
Jeste li gluhi? Kto će biti vaš bolesnik?
He says, are you deaf? Who will your afflicted be?
Jesteś głuchy, kim będzie twój cierpiący?
Afflicted.
Who will be the afflicted person you will be escorting in prayer for the intercession of the Virgin?
Kogo poprowadzisz w procesji z modlitwą o uzdrowienie?
Ah, well, we just thought we could go on ourselves.
Myślałem, że pójdziemy sami.
On kaže da su oni mislili poći sami.
Gdyby rozrabiał, niech się utopi we własnej krwi.
Ned?
Ned?
Zaraz, zaraz! Dajcie mi tego księdza. Ja chcę księdza. Tędy, ojcze. Chcę się wyspowiadać. Niech was szlag trafi, czy tu nie ma chrześcijan?
You don't look that sick.
Nie wygląda na konającego.
I don't think he's religious.
Chyba nie jest wierzący. Dawać tego klechę. Nie wiedział, co czynił, ale niech jego dusza spocznie na stolcu.
Let his soul rest in some peace for all the terrible sins he did. He was a bad person, but but he, he repents for his sins.
Pobłogosław mnie, ojcze, bo zgrzeszyłem. Myślałem, że nie żyjesz.
Times it's my last
Już dawno nie byłem u spowiedzi. Po co strzelałeś do tego zastępcy szeryfa?
You would have done the same thing. I'm not asking you
Nie chrzań. Czy ja cię pytam, skąd masz te szmaty? To twoja sprawa.